Witamy naszych radiosłuchaczy i tych, którzy oglądają nas w mediach społecznościowych. Naszym dzisiejszym gościem dnia jest wójt gminy Kolno Józef Wiśniewski. Dzień dobry, panie wójcie.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
Środki z programu ochrony ludności i obrony cywilnej trafiły do samorządów w województwie podlaskim. W ubiegłym roku przyznano ponad 160 milionów złotych. Ile z tej puli trafiło do gminy Kolno?
Te środki również trafiły do gminy Kolno i to w dość dużej kwocie, ponieważ my otrzymaliśmy kwotę ponad 600 tysięcy złotych. No i oczywiście środki te w tej chwili zostały już zagospodarowane, wydane. Kupiliśmy to, co w danym momencie w tej chwili było dla nas najbardziej potrzebne. Przede wszystkim skupiliśmy się na środkach ochrony osobistej, na szkoleniach również, ale też kupiliśmy taki sprzęt, który wydawał nam się bardzo potrzebny w sytuacjach zagrożenia. Był to beczkowóz do wody pitnej, była to przyczepa skorupowa na wypadek, gdyby były jakiekolwiek sytuacje związane z koniecznością usunięcia zagruzowanych budynków, więc tutaj oczywiście to, no i kupiliśmy również 4 kontenery magazynowe takie, które zostały usytuowane, postawione i one będą pełniły przede wszystkim rolę magazynów do tych wszystkich rzeczy, do tego sprzętu, który został zakupiony. Także w tej pierwszej transzy te środki zostały w naszej ocenie wydatkowane bardzo dobrze.
Też nie było zbyt dużo czasu na wydatkowanie, bo trzeba było to zrobić do końca roku, prawda? W tym 2026 te środki też zostaną przyznane, więc będzie już trochę więcej czasu na ich wydatkowanie.
Tak. Tak, bardzo krótki czas realizacji to był jeden z podstawowych problemów, ale to nie był jedyny problem, ponieważ nie był bardzo precyzyjnie określony katalog tych środków, na które moglibyśmy wydać. Mieliśmy różne pomysły, w naszej ocenie bardzo uzasadnione, jednak one nie kwalifikowały się do wydatkowania, wobec czego też oprócz krótkiego czasu musieliśmy tą naszą listę zakupów bardzo mocno weryfikować i uzgadniać z wojewodą, z ministerstwem również, więc to były takie sytuacje, które nie działały zbyt korzystnie na sprawność dokonywania zakupów, ale jako że była to pierwsza edycja Ona, wydaje mi się, że i tak przebiegła w miarę sprawnie, a teraz jesteśmy bogatsi o doświadczenia.
Tak, bo wszystkie samorządy wykorzystały.
Myślę, że następne edycje będą o wiele sprawniejsze.
A na co chcecie wydać pieniądze w 2026 z tego programu?
W zależności od tego, mamy różne pomysły, w zależności od tego, na co będziemy mogli wydać, na co będzie kładziony nacisk, ponieważ już wojewoda sonduje, jeśli chodzi o samorządy, czy jest potrzeba budowania schronów. I tutaj też się przygotowujemy w ten sposób, że byłyby środki na zakup, jeżeli ktoś nie posiada działki, zakup działki, następnie na czynności projektowe i następnie już na wykonanie. Oczywiście to też byłoby etapowane. I to oczywiście my jako gmina Kolno takie działania zgłosiliśmy jako te, które podejmowalibyśmy, aczkolwiek muszę pani powiedzieć, że jest to bardzo trudne. W takich gminach jak gmina Kolno zbudować jeden obiekt, który miałby chronić ludność przy takiej geografii gminy Kolno, gdzie miejscowości, 45 miejscowości jest rozrzuconych w różnych częściach gminy. Dotarcie mieszkańców do tego jednego punktu, w którym czuliby się bezpieczni, ile osób pomieściłby taki punkt. Więc tutaj jest naprawdę szereg pytań takich, które w sytuacji realnego zagrożenia są bardzo ważne. Mamy oczywiście też inne takie pomysły, ponieważ na pewno byłoby bardzo ważne przy sytuacjach kryzysowych, aby pomagać mieszkańcom i byłoby to o wiele sprawniejsze, gdybyśmy dysponowali takimi sprzętami jak koparka, jak ciągniki na przykład, prawda? Takie normalne, zwykłe, prozaiczne, ale w sytuacjach, kiedy coś niedobrego by się wydarzyło, one są podstawowe.
A ktoś może pomyśleć, no do czego koparka, do czego ciągnik w sytuacji kryzysowej, prawda?
Dokładnie, dokładnie, dokładnie. Dokładnie, oczywiście.
Więc nawet gdyby taki schron powstał, no właśnie, czy on spełniłby bezpieczeństwo i podniósłby taki poziom bezpieczeństwa mieszkańców, gdyby był jeden, w jednym miejscu, tak jak pan wójt powiedział, tyle miejscowości nieskupionych w jednym miejscu, tak samo mieszkańcy.
Oczywiście ja mam poważne obawy, czy tego typu rozwiązania spełniłyby swoją funkcję, czy zwiększyłyby poczucie bezpieczeństwa naszych mieszkańców, ponieważ tutaj jeden obiekt na pewno nie załatwiłby, w tym momencie już na pewno definitywnie można stwierdzić, nie załatwiłby, żeby nasi mieszkańcy mogli czuć się bezpiecznie. Na pewno powinny być podejmowane takie działania, żeby były zaadoptowane te budynki użyteczności publicznej, którymi dysponujemy w naszych miejscowościach i tutaj adoptować piwnice, Przysposabiać je właśnie do tych funkcji. Wtedy to byłoby no, o wiele bardziej lepsze, dlatego że dostępność do tych budynków, do tych obiektów byłaby większa.
Ile potrzeba jeszcze środków, pracy, czasu, aby odrobić tę zaległą pracę domową i chociaż w jakiejś części przygotować samorząd na właśnie takie sytuacje kryzysowe?
Naprawdę trudno powiedzieć. Ja tutaj też oczywiście nie udzielę odpowiedzi na to pytanie, bo bardzo trudne, ponieważ w tej chwili my naprawdę też nie wiemy, jaki byłby koszt wybudowania bądź też przysposobienia budynków do miejsc, które byłyby schronami, prawda?
A to jest bardzo trudne pytanie też.
Dlatego, że w tej chwili też jeszcze nie wiemy, jakie one musiałyby mieć parametry, jakie musiałyby spełniać warunki, jaka grubość ścian, jaka wentylacja, jakie jeszcze inne pomieszczenia, bo tak jak w tej chwili budujemy kuchnię na przykład w jakiejkolwiek stołówce czy też kuchni, to wiemy doskonale, jakie pomieszczenia tam powinny być, bo to bardzo ściśle precyzuje prawo budowlane. Tutaj natomiast my jeszcze tej wiedzy nie posiadamy, bo takich dokumentów nie ma.
Wczoraj świętowaliśmy tłusty czwartek. Przechodzimy do kolejnego tematu. W gminie Kolno też był powód do świętowania, bo mija dokładnie rok od działalności Centrum Opiekuńczo-Mieszkalnego w Glinkach. Panie wójcie, ten rok pokazał, że takie miejsca są absolutnie potrzebne?
Tak, bardzo potrzebne.
Stanowcze tak.
Tak, bardzo potrzebne. Wręcz powiedziałbym, że te miejsca, które stworzyliśmy, z których się cieszymy, są niewystarczające, ponieważ Centrum Opiekuńcze-Mieszkalne dysponuje 20 miejscami, z czego 13 osób jest dowożonych na pobyt tylko i wyłącznie dzienny, na 8-godzinny pobyt, natomiast 7 osób ma pobyt całodobowy. Jesteśmy już w ciągu tego roku po dwóch, w tej chwili już trzecia się zakończyła rekrutacja, nabór do ośrodka. No i okazuje się, że osób zainteresowanych, osób chętnych, osób potrzebujących wsparcia jest o wiele więcej. Stworzyliśmy tam naprawdę bardzo dobre warunki do przebywania osób, które takiej pomocy potrzebują, pomocy rehabilitacyjnej. I w tej chwili naprawdę te osoby tam otrzymują pomoc. Rok czasu to jest niewiele. Dla nas był to też czas gdzie z funkcjonowania Centrum Opiekuńczo-Mieszkalnego wyciągaliśmy wnioski.
Jakie są te wnioski?
Wnioski przede wszystkim są takie, że chcemy rozbudować i robimy to ofertę rehabilitacyjną, ponieważ spełniliśmy te wymogi, które były kluczowe do tego, aby taki ośrodek funkcjonował, ale dla nas jest to za mało. W tej chwili już zakupiliśmy sprzęt bardzo profesjonalny, rehabilitacyjny, który pozwoli nam naprawdę nieść pomoc w bardziej skomplikowanych stopniach niepełnosprawności i to robimy. Oczywiście to jest proces, bo w tej chwili adoptujemy pomieszczenia, jest wykonany projekt, za chwilę będziemy wykonywać pracę już w środku, gdzie będą te wszystkie urządzenia poustawiane i będziemy z nich korzystać. Na całe szczęście budynek po byłej szkole w Glinkach posiada taki potencjał lokalowy, że możemy to robić i robimy. Cały budynek będzie zagospodarowany pod kątem Centrum Opiekuńczo-Mieszkalnego. Oprócz tej części, która była częścią mieszkalną, bo na tą część mamy zupełnie inny pomysł. Chcemy to udostępnić mieszkańcom i to już oczywiście zrobimy. Także rok minął. Rok, który podsumowaliśmy bardzo pozytywnie, ponieważ zatrudniliśmy, w ogóle powstała ta jednostka, prawda? Powołaliśmy dyrektora, dyrektor z kolei skompletował całą obsadę, prawda?
Ile osób tam pracuje?
W tej chwili pracuje tam 11 osób.
Bo to też są dodatkowe miejsca pracy.
Tak, tak, dodatkowe miejsca pracy
11 osób mogło zyskać zatrudnienie, tym bardziej w takiej małej miejscowości. To jest szalenie ważne.
oczywiście dla opiekunów, którzy pełnią dyżury całodobowo przecież, ponieważ ja zawsze mówię, że jest to jedyna nasza taka jednostka, pierwsza jednostka, która funkcjonuje 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu, przez cały czas. Takiej jednostki nie mieliśmy. Tutaj naprawdę trzeba organizacyjnie sprostać no, tym wymaganiom, które towarzyszą funkcjonowaniu tego typu instytucji. Dlatego cieszymy się, że to naprawdę działa bardzo sprawnie. Już pomijając fakt, że ośrodek położony jest w niezwykle malowniczej, estetycznej części gminy, gdzie możemy szczycić się niesamowicie czystym powietrzem, pięknymi krajobrazami.
O tę estetykę też trochę zadbaliście wy, tworząc te miejsce, prawda?
Tak, tak, oczywiście, bo oprócz tego, żeby budynek spełniał te wszystkie wymogi do przebywania osób niepełnosprawnych, zadbaliśmy o otoczenie. Są miejsca parkingowe, pasy spacerowe, miejsca takiej rekreacji, prawda? Także tutaj to miejsce spełnia chyba najśmielsze takie oczekiwania tych osób, które przebywają tam i które potrzebują wsparcia, a my dbamy o to, aby to wsparcie było jak najbardziej takie kompetentne, prawda?
To są...
Z jednej strony, a z drugiej strony przy rekrutacji osób, które tam pracują, chyba najważniejszym takim kryterium było, czy te osoby mają zdolność do empatii, czy są życzliwe, ponieważ osobom, które tam przebywają, trzeba okazać dużo zrozumienia, dużo ciepła, dużo takich bardzo pozytywnych emocji i to de facto tam jest.
I właśnie do tego chciałam nawiązać, że wy oferujecie opiekę profesjonalną, ale też domową. Ktoś, kto na przykład obserwuje media społecznościowe i profil na Facebooku właśnie Centrum Opiekuńczo-Mieszkalnego, to może to dostrzec, nawet wizualnie. Jest tam ciepło, jest tam domowo.
Dlatego, ponieważ ten ośrodek działa w takich dobrych uwarunkowaniach, dobrych, to znaczy sprzyjających do tworzenia tej atmosfery, prawda? Nasi pensjonariusze uczestniczą w przygotowaniu posiłków. Latem mamy tam działeczkę taką ogrodową, o którą też oni dbają. Więc to, co tam wyrośnie, o co tak pieczołowicie dbają, hodują, pojawia się na stole. Od nich coś zależy. Nie są tylko takimi ludźmi, którym oferuje się zabiegi i tak dalej. Oni coś od siebie też dają, czują się bardzo potrzebni, a poza tym właśnie też trafiają do nas ludzie, którzy chcą też kontaktu z innymi. Jak czasami jestem, a staram się od czasu do czasu być, żeby zobaczyć, jak to funkcjonuje, jak czują się nasi pensjonariusze, to muszę powiedzieć, że potrafią zbudować między sobą bardzo ciepłe relacje, które powodują, że przebywanie ich w tym miejscu z tymi ludźmi jest na pewno przyjemne.
Opowiada pan o tym z taką radością na twarzy, z uśmiechem i to chyba najlepszy dowód, że to funkcjonuje tak, jak powinno funkcjonować.
Tak, panie redaktor, ponieważ to naprawdę był bardzo dobry program i jest bardzo dobry program.
Macie 20 miejsc, a trochę można to jeszcze rozszerzyć, tak jak pan wójt zapowiedział.
Tak, właśnie w tej chwili też czynimy starania o uzyskanie zgody na zwiększenie liczby miejsc o kolejne 5, jeśli chodzi o pobyt całodobowy. Mamy pomieszczenia, wyremontowane pomieszczenia. Program, do którego przystąpiliśmy, zakładał limit właśnie tylu miejsc, które mieliśmy, prawda? Ale potrzeby są o wiele większe i nasze możliwości są większe, wobec czego Nasze działania zmierzające do tego, żeby ta obsada była większa, ponieważ taka jest potrzeba. Nawet tuż przed przyjściem do studia miałem telefon jednego z mieszkańców gminy, który pytał, czy są miejsca, ponieważ ma w rodzinie osobę, która takiej pomocy potrzebuje i no niestety nie ma miejsc. Dlatego naprawdę bardzo usilnie zabiegamy o to, aby ta pula miejsc była zwiększona, ponieważ mieszkańcy na to czekają.
A takich osób potrzebujących pomocy może być coraz więcej.
Tak.
Dzisiaj za oknem delikatna odwilż, ale zima w tym roku wyjątkowo sroga. Jak służby w gminie radziły sobie z utrzymaniem dróg? Realizujecie to we własnym zakresie, panie wójcie, czy dba o to na przykład firma zewnętrzna? Jak wyglądały te zmagania z zimą, z tą nierówną walką absolutnie?
Pani redaktor, i dbamy sami, ponieważ mamy ku temu odpowiedni sprzęt, odpowiedni potencjał techniczny, ale też jest to zadanie zlecone, ponieważ ja wyłoniłem wykonawców, którzy... Gmina jest podzielona na 3 strefy. I do tych 3 stref zostali wyłonieni wykonawcy z oczywiście wymaganym przez nas potencjałem technicznym i w momencie, kiedy jest sytuacja, że trzeba interweniować, ponieważ śnieg zasypał drogi i trzeba odśnieżać, to przebiega bardzo sprawnie, ale dużo zadań wykonujemy sami, ponieważ mamy ciągniki, mamy koparkę, mamy równiarkę i ten sprzęt w zależności od potrzeb jest stosowany. Mamy również 3 piaskarki do soli, do piaskosoli i też one cały czas, pomimo że to nie jest zadanie własne gminy, ponieważ gminne drogi, jeśli chodzi o utrzymywanie ich w okresie zimowym, nie wymagają zgodnie z prawem posypywania, ale my to robimy, ponieważ w tej chwili, no w tym roku mamy zimę również i śnieżną, prawda? Ale z reguły ostatnie zimy to były bardziej łagodne i jeżeli występowały jakiekolwiek problemy na drogach, to były one związane z oblodzeniem. Stąd też nasze decyzje o tym, żeby jednak powoli, sukcesywnie dokonywać zakupu piaskarek i w tej chwili mamy ten sprzęt, mamy ciągniki i one w momencie, kiedy jest potrzebne ich użycie, pracują.
To był sprawdzian?
Tak.
To, co się działo te 2-3 tygodnie temu?
To był sprawdzian. Oczywiście to był sprawdzian, no i ogólnie jak tak sąduję nastroje mieszkańców, ich oceny, tych naszych działań, to one są raczej pozytywne,
Raczej, czyli sprawdzian zdany.
ponieważ wiadomo, niektórzy no, mają takie oczekiwania, że mogło być może szybciej. My mamy około 600 kilometrów dróg na terenie gminy, gminnych dróg, wobec czego nawet jeżeli ten sprzęt pracuje, on pracuje na określonych drogach, ale na określonych drogach go nie ma jeszcze, prawda, ponieważ wiadomo, że ta praca wymaga czasu, żeby ją wykonać, ale niemniej jednak ogólna ocena jest pozytywna.
A jaką ocenę właśnie wystawiłby pan wójt za te zimowe utrzymanie dróg w gminie?
Ja znając wszystkie te uwarunkowania, które towarzyszą realizacji tego zadania, muszę powiedzieć, że działamy bardzo sprawnie. Wykorzystując to, co do tej pory zgromadziliśmy, jeśli chodzi o sprzęt. Mamy dyżur naszych pracowników, operatorów, którzy w okresie zimowym no, są w pogotowiu i reagują na zaistniałą sytuację. Także moja ocena jest pozytywna. Na pewno oczywiście ta zima, jej uciążliwość jednak powoduje, że będziemy też i z tych działań naszych wyciągać pewne wnioski. Zakupiliśmy sól, która w normalnych warunkach starczyłaby na półtory, nawet na dwie zimy, a my już tydzień temu nie mieliśmy materiału. Rozpoczęły się gorączkowe, zresztą wcześniej działania w celu zakupu soli kupiliśmy. Już jesteśmy przygotowani.
Czyli jest bezpiecznie.
Jest bezpiecznie.
To tak samo jak z peletem. Mieszkańcy też korzystający z tego ogrzewania mają problem.
Tak. Oczywiście. Nasi mieszkańcy mogą mieć jakiekolwiek obawy, ale tylko dotyczące tego, jak szybko nasze działania się...
Czyli jak szybko reagujecie?
Oczywiście, ale ta szybkość jest uzależniona oczywiście tym, że my mamy naprawdę bardzo duży obszar do takiej sytuacyjnej interwencji, prawda?
A zima podobno nie powiedziała jeszcze ostatniego słowa, ale skoro już o tej zimie rozmawiamy, to mamy okazję do kolejnego tematu. Temat, który dzieli społeczeństwo, panie wójcie, a mianowicie myślistwo. Tajemnicą nie jest, że pan wójt myśliwym jest. Czujecie się trochę atakowani jako grupa społeczna?
Na pewno jest inne podejście do myśliwych w tej chwili niż było wcześniej, prawda? Może ze względu na dostępność, łatwość wrzucania informacji w mass mediach jest to takie bardziej dostępne. W mojej ocenie oczywiście negatywne oceny są krzywdzące dla środowiska myśliwych, ponieważ myślenie takie bardziej stereotypowe, które sprowadza myśliwych tylko i wyłącznie do pozycji tych, którzy zabijają zwierzęta. Natomiast to wszystko jest naprawdę obwarowane prawem łowieckim, które wbrew pozorom, wbrew i tutaj Na pewno zaskoczę tych, którzy są przeciwnikami, ma na celu ochronę przede wszystkim poszczególnych gatunków, czuwanie nad liczebnością i jakością populacji, co jest bardzo ważne. Te wszystkie plany pozyskania zwierzyny, te roczne, są układane w taki sposób, żeby ta liczebność nie była zachwiana. A już sami myśliwi, dokonując odstrzału, dbają o to, żeby stosować się do prawideł selekcji, żeby osobniki, które są pozyskiwane, były najsłabsze, chore. My potrafimy, myśliwy potrafi to ocenić, czyli są to takie działania, które mają na celu przede wszystkim czuwanie nad jakością populacji i liczebnością populacji. Natomiast jeśli chodzi o inne działania, przecież pani przed chwilą zadała pytanie dotyczące trudnej sytuacji na drogach. Proszę sobie wyobrazić, jak trudną sytuację ma zwierzyna, która dziko żyjąca, która jest zdana tylko i wyłącznie na siebie. Myśliwi w poszczególnych kołach. Dla nich jest to bardzo taki również newralgiczny i intensywny czas, kiedy dokarmiamy zwierzęta, sarny, jelenie, dziki, ponieważ w tej chwili z uwagi nawet na tą pokrywę śniegu jest to utrudnione dla nich, wobec czego my to wszystko oczywiście robimy. Dlatego
Czyli nie jesteście bezduszni, macie serce i nie robicie tego z czystej przyjemności.
no nie ma chyba żadnej innej grupy, która by była w ogóle, do której przypisano by tego typu zadania. To myśliwi, to koła łowieckie, to Polski Związek Łowiecki czuwa nad dobrostanem zwierzyny dziko żyjącej. I my to robimy. I tutaj nic złego się naprawdę nie dzieje. A że stanowiska są naprawdę bardzo różne i czasami bardzo skrajne, ponieważ zupełnie inaczej do tego tematu podchodzą, do tematu w ogóle łowiectwa podchodzą rolnicy, którzy są narażeni na działania tych zwierząt. Przecież zwierzęta żyją dzięki temu, że się odżywiają, tego pożywienia szukają, nie wyprodukują sobie, wobec czego ich bazą pokarmową jest wszystko to, co rolnik posieje, prawda, to, co znajduje się w lesie, wobec czego też chronimy uprawy rolnicze. Szczególnie ma to miejsce no oczywiście wiosną, w czasie zasiewów kukurydzy, bo to ta uprawa króluje teraz praktycznie, przynajmniej w naszej części kraju, w naszym województwie, wobec czego mamy rozpisywane dyżury, gdzie normalnie dyżurujemy, żeby właśnie te szkody były jak najmniejsze.
Koła ponoszą też dość duże obciążenia finansowe związane z wypłatą odszkodowań za szkody, które są udziałem zwierzyny i też duże wydatki ponosimy na zakup karmy po to, aby tą zwierzynę zatrzymać, żeby ona nie poszła na pola, a żeby raczej bazowała na tym, co jest.
To jeszcze jeden temat. Obowiązkowe okresowe badania lekarskie dla myśliwych są potrzebne. Ten temat też był podniesiony jakiś czas temu. Jaki jest pana wójta stosunek do tego tematu?
Każdy myśliwy takie badania przechodzi. Przechodzi na początku, wtedy,
Chodzi o to, żeby one były raz na 5 lat.
kiedy uzyskuje pozwolenie dotyczące używania broni i później z tego korzysta. Natomiast czy one są potrzebne, to jest sprawa bardzo dyskusyjna, ponieważ, że tak się wyrażę, wypadkowość akurat w tej grupie jest naprawdę bardzo nieduża. Tutaj nie jest przyczyną jakiegokolwiek wypadku to, że ktoś nie jest sprawny, nie jest zdrowy, czy też bardziej to dotyczy omijania, bądź też postępowania niezgodnie z regulaminem używania broni. To jest, a to nie wchodzi w zakres przecież badań lekarskich. Wobec czego uważam, że te badania inne grupy mają, prawda? Te, które posiadają broń. Ja uważam, że myśliwi z uwagi nawet na tą wypadkowość dają sobie spokojnie radę.
Pan wójt ma czas na polowania? W ostatnim czasie?
No, w ostatnim czasie dużo mniej czasu, ponieważ wiadomo, jakieś inne obowiązki, no, przede wszystkim zawodowe, ale i rodzinne powodują, że ten czas jest bardzo ograniczony, ale oczywiście czas znajduję, ponieważ jednak jest to pewne zobowiązanie do tego, aby wspólnie z kolegami również dbać o populację.
Wójt gminy Kolno Józef Wiśniewski był naszym gościem na antenie Radia Nadzieja. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję również.